Witajcie, drodzy widzowie. Dziś zabieramy Was do samego serca Poznania, na Stary Rynek, gdzie mieści się jedno z najbardziej niezwykłych miejsc tego miasta – Muzeum Instrumentów Muzycznych. W naszym filmie pokażemy Wam wybrane instrumenty z bogatej kolekcji muzeum, choć to oczywiście tylko niewielka część wszystkich eksponatów, jakie możecie tu zobaczyć na żywo. Mamy nadzieję, że ten materiał wzbudzi w Was ciekawość i zainspiruje do odwiedzenia tego wyjątkowego muzeum podczas wizyty w Poznaniu. Zapraszamy do oglądania.
Muzeum Instrumentów Muzycznych mieści się w samym sercu Starego Rynku, w otoczeniu malowniczych kamienic i tętniącego życiem placu. To miejsce niezwykłe nie tylko ze względu na bogactwo zbiorów, ale również przez swoją wyjątkową lokalizację. Siedziba muzeum znajduje się w dwóch zabytkowych kamienicach pod numerem czterdzieści pięć i czterdzieści siedem, których historia nierozerwalnie splata się z dziejami Poznania. Zachwycają one piękną renesansową architekturą i licznymi detalami przywołującymi na myśl dawną świetność miasta. Wchodząc przez ciężkie zdobione drzwi tych budynków, można odnieść wrażenie, że przekracza się próg zupełnie innego świata. Świata dźwięków, muzyki, sztuki i pasji. Zwiedzanie muzeum to prawdziwa uczta dla zmysłów i fascynująca lekcja historii muzyki. Już od pierwszych chwil uwagę przyciąga klimat wnętrz, gdzie delikatne światło podkreśla szlachetność drewna, połysk starych instrumentów oraz bogactwo ekspozycji. Muzeum oferuje zwiedzającym możliwość głębokiego zanurzenia się w świat muzyki dzięki nowoczesnym rozwiązaniom multimedialnym. Każdy gość w ramach biletu wstępu otrzymuje tablet ze słuchawkami. Nie trzeba za to dodatkowo płacić. To niezwykle ważny element zwiedzania, bo właśnie dzięki temu urządzeniu można poznać szczegółowe opisy prezentowanych instrumentów, a także usłyszeć, jak brzmią w rzeczywistości. Wystarczy podejść do danego eksponatu, wybrać odpowiednią pozycję na tablecie, aby z głośników słuchawek popłynęły dźwięki dawnych klawesynów, skrzypiec czy egzotycznych instrumentów z najdalszych zakątków świata.
Muzeum Instrumentów Muzycznych w Poznaniu to prawdziwa skarbnica wiedzy. Zgromadzono tutaj ponad dwa tysiące instrumentów, które tworzą jedną z najbogatszych i najcenniejszych kolekcji w Europie Środkowej. Zwiedzający mogą podziwiać instrumenty z różnych epok i kultur, od średniowiecza aż po czasy współczesne. Wśród nich znajdują się zarówno instrumenty klasyczne, jak i unikalne egzemplarze etniczne przywiezione z dalekich wypraw naukowych. Każda z sal muzeum poświęcona jest innemu rodzajowi instrumentów lub określonej epoce historycznej.
Spacerując po muzeum, można przejść przez kilka starannie zaprojektowanych sal. Wśród nich wyróżnia się sala instrumentów klawiszowych i to tutaj znajdują się pięknie zdobione fortepiany, klawesyny oraz unikalne pianina. Wielbiciele smyczków odnajdą w jednej z kolejnych sal fascynującą kolekcję skrzypiec, altówek i wiolonczel, w tym prawdziwe perełki lutnictwa, instrumenty wykonane przez słynnych polskich i europejskich lutników. Osobne miejsce zajmuje także sala instrumentów dętych, gdzie podziwiać można zarówno klasyczne flety, klarnety i oboje, jak i niezwykłe instrumenty dęte drewniane oraz blaszane z różnych zakątków świata.
Muzeum Instrumentów Muzycznych to także bogata ekspozycja instrumentów perkusyjnych. W jednej z sal można podziwiać zarówno tradycyjne bębny, jak i unikalne, egzotyczne instrumenty rytmiczne używane w różnych kulturach, od afrykańskich tamtamów przez południowoamerykańskie marakasy po azjatyckie gongi. Szczególne wrażenie robi sala instrumentów ludowych, która przenosi zwiedzających w świat dawnych polskich kapel, świątecznych obrzędów oraz tradycji muzycznych regionów. Na ekspozycji zobaczyć można między innymi dudy, ligawki, szałamaje, a także inne instrumenty, których dźwięk towarzyszył naszym przodkom podczas ważnych wydarzeń rodzinnych i religijnych.
Każdy eksponat w muzeum ma swoją historię. Dzięki tabletowi i aplikacji multimedialnej nie tylko poznajemy techniczne szczegóły instrumentów, ale także możemy usłyszeć opowieści o ich twórcach, dawnych właścicielach i roli, jaką pełniły w życiu artystycznym. Ciekawostką jest również bogata kolekcja instrumentów egzotycznych. Muzeum gromadzi obiekty pochodzące z Azji, Afryki, obu Ameryk, Australii i Oceanii, a ich niezwykłe kształty i brzmienia przyciągają uwagę zarówno dorosłych, jak i najmłodszych zwiedzających.
Podczas zwiedzania muzeum szczególne wrażenie robi harmonia, z jaką prezentowane są poszczególne instrumenty. Każda sala opowiada inną muzyczną historię, ukazując bogactwo i różnorodność światowego dziedzictwa muzycznego. Zwiedzający mogą dowiedzieć się, jak zmieniały się instrumenty na przestrzeni wieków, jakie techniki stosowali dawni mistrzowie lutnictwa, a także jak ogromny wpływ miały przemiany społeczne i kulturalne na rozwój muzyki i sposobów jej wykonywania. Muzeum Instrumentów Muzycznych w Poznaniu nie tylko prezentuje instrumenty, ale także żywo uczestniczy w popularyzowaniu wiedzy o muzyce. Regularnie organizowane są tu wystawy czasowe, spotkania z artystami, warsztaty edukacyjne oraz koncerty. To miejsce przyciąga zarówno pasjonatów muzyki, jak i osoby, które dopiero rozpoczynają swoją przygodę z tą dziedziną sztuki.
Zwiedzanie muzeum najczęściej trwa od godziny do półtorej. Wszystko zależy od indywidualnego tempa, zainteresowań i chęci poznania detali. Dzięki zastosowaniu nowoczesnych technologii, takich jak tablety z audioprzewodnikami, każdy może wybrać własną ścieżkę zwiedzania i poświęcić więcej czasu tym eksponatom, które szczególnie go zainteresują. To sprawia, że Muzeum Instrumentów Muzycznych w Poznaniu jest miejscem wyjątkowym nie tylko dla melomanów i muzyków, ale dla każdego, kto chce odkryć niezwykły świat dźwięków, historii i pasji. Jeżeli podobał Wam się ten film i chcielibyście zobaczyć więcej podobnych materiałów z ciekawych miejsc, koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał. Dzięki temu nie przegapicie kolejnych odcinków i zawsze będziecie na bieżąco z naszymi podróżami oraz odkryciami. Kliknijcie też w dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach, a jeśli macie pytania lub własne doświadczenia związane z Muzeum Instrumentów Muzycznych w Poznaniu, podzielcie się nimi w komentarzach pod filmem. Każda Wasza opinia jest dla nas bardzo cenna i motywuje nas do tworzenia kolejnych materiałów. Dziękujemy za wspólne zwiedzanie i zapraszamy do odkrywania kolejnych niezwykłych miejsc razem z nami. Pozdrawiamy!